Idziemy właśnie Uberem do Ubud, to taka podobno najładniejsza dzielnica tutaj. No taka najbardziej turystyczna.
Zamówiliśmy Ubera, przyszliśmy i pan nas prosił, żebyśmy odwołali, żeby nie było, że jedziemy z nim, tylko...
Tak, żeby nie zapłacić temu grabowi, tylko po prostu żeby mu zapłacić w gotówce i on nie będzie musiał płacić tam dalej. No co zrobić? Czekał na nas 20 minut, więc odwołaliśmy, bo trochę nam się przedłużyło.
Ale i tak byśmy odwołali, nam to bez różnicy.
No.
Czy tak myślę?
Znaczy ogólnie ja bym nie odwoływał, no to po prostu okradanie,
Ale że był miły i poczekał.
ale że czekał 20 minut, no to... I co? No jedziemy. Zobaczymy. Dzisiaj już nie będziemy nigdzie chodzić, bo już jest która 16. Więc już nic nie zobaczymy dzisiaj, no ale jutro kolejny dzień.
I nie wiem, czy nam się nie skończył internet.
Tu w ogóle nigdzie nie ma zasięgu, tak a propos tego telefonu, internetu. Ciągle przerywa, więc słabo ogólnie jest. Tak ogólnie przydaje się podczas zwiedzania zasięg w telefonie, no bo jednak nawigacja, jednak taksówkę chcesz zamówić, a to co chwilę przerwy są internetu.
O, do tego mamy 20 minut na
Właśnie idziemy do pokoju. No na razie zapowiada się tak. Miła pani w recepcji. Ten, ładnie widoki. Trzeba podobno uważać na małpy.
Nawet z basenem prywatnym pokój.
<laughs> A pokoik mamy ostatni tutaj. Ze wszystkim. No ładnie jest bardzo. Internet ma działać w pokoju. Dzisiaj już zirytowani byliśmy raz. Pani z naszym plecakiem szła, to wyglądała, jakby miał ją przeważyć. Że dla niej zwykły plecak to jak dla nas trekkingowy. Przy jej wielkości. Jeszcze takie <coughs> szybkie nagranie pokoju, jak pani nie ma. No pokój ogólnie lekko podpleśniały cały jest. Tutaj też trochę pleśni. Tu trochę pleśni. No łazienka wygląda, jak wygląda. Taka trochę z PRL-u. Ten. No ale co? Pokój do najdroższych nie należy, do tej najtańszych też nie. No ale ładny ma ten ogród z basenem. Lokalizację ma idealnie, jest w centrum Ubud.
Jest duży.
I no pokój jest też duży, to prawda. I mamy idealnie Wi-Fi tu, więc działa. <laughs> No i co? To tyle. Poszliśmy właśnie na jedzonko.
Hotel mamy przy takim Monkey Forest.
I tam dużo też poza tym lasem jest małp. Szliśmy, pani nam powiedziała, że czasami przychodzą do hotelu i że zabierają wszystko, co ma się w rękach. No Tomek niósł butelkę z wodą, rzuciły się na niego od razu 4 małpy.
Tak, trochę się wystraszyłem. Wyrwały mi tą butelkę z ręki.
Chcieliśmy iść właśnie do tego Monkey Forest, ale tak się zastanawiamy, bo ja trochę nie lubię tak aż za bardzo, jak się małpy tak na mnie rzucają, bo one są strasznie takie, no serio, agresywne.
Agresywne i groźne.
A ten, nawet nie wiem, czy można ich nagrać, bo rzucą się na telefon.
Tak. I by nam telefon mogą wyrwać, więc
Dosłownie, jak tylko kilka osób szło, to one wszystko zabierały im z rąk.
nie wiem, czy iść do tego Monkey Forest. I ogólnie jesteśmy tutaj. Dostaliśmy spray na komary. Bo tam strasznie dużo było komarów. Bo tam jest takie jeziorko i uciekliśmy stamtąd, bo byliśmy tam 5 stołów dalej. I niby tu ma być mniej. I chyba jest mniej. Śmiesznie. Dostaliśmy jedzonko. Ja zamówiłem kurczaka w sosie pieprzowym. I z czymś tam jeszcze. Nie pamiętam w czym dokładnie.
Limonką czymś tam. Nie ma noża.
Tak, i z limonką. A Kasia zamówiła quesadillę. A, próbuj. A dostaliśmy chusteczki. Kwiatek i sól i pieprz.
<laughs> Thank you. Yeah, thank you.
Thank you.
Jak się przestraszyła. Teczkę ostro.
No powiedz jak smaki, ja cały czas czekam.
A, sorry.
A zaatakowała siostrę?
Dobra. No taka quesadilla.
No i dostałem właśnie ziemniaczki, fasole i taki kawałek kurczaka bez noża. Sam widelec mamy. Halo, jak ja to mam jeść? W takiej ładniejszej restauracji. Co ja, świnia? Dobra, po dłuższym czekaniu dostałem nóż. I ogólnie to jest śmieszne, bo to nie jest... To wygląda, jakby było starte na tarce, tylko jakichś białych warzyw, trochę ziemniaka, trochę niedogotowanego ziemniaka. Nie, śmieszne.
Oni nie umieją robić ziemniaków.
No. Dobra, ale cokolwiek ziemniakowego u nich jest takie. Frytki często są niedogotowane. Tutaj fasola taka twarda, chrupiąca, fajna. Kurczak i ten sos pieprzowy bardzo dobry i nie jest pikantny. Tak, że on jest pieprzowy, ale nie daje takim pieprzem takim zabójcze usta.
Dobra ta.
No, fasola dobra, chrupiąca. Poszliśmy sobie na jogurtowe lody do takiego ekskluzywnego miejsca. A telewizorki zgasły, przed chwilą się paliły. Zapłaciliśmy za nie 20 zł.
Ale nie dobra.
No.
Czy ja nie lubię takiego bardzo.
W sensie Kasia nie lubi jogurtu, ja próbowałem, mi smakował, ale...
Jest 8:00 i ten pan tak od pół godziny.
No i właśnie tu było słychać, jak pan strzela do małp, żeby je odgonić. No a tu macie śniadanko.
Jedziemy?
Skuterkiem?
Tym razem dużym.
Tak. Bo okazało się, że te duże mają wygodniejsze fotele.
No.
Taki skuterek kosztował nas 40 zł za dzień.
Tak. Jedziemy na pola ryżowe, później na wodospad i zobaczymy.
A później na wodospad.
To jedziemy, tam mamy skuterek. Dokupiliśmy internet, właśnie Tomek zaczął mówić. No i jedziemy.
Jesteśmy właśnie na plantacji ryżu. Mamy różne herbatki. Pokażę wam, jakie są. Tak plantacja ryżu wygląda. Mamy herbatkę z kurkumy. Oj. Troszkę miejsca sobie zrobię. Z kurkumy. Z tego, tej akurat nie ma. Z rozali. Niezbyt wiem ogólnie, co to jest. Takie tusie. Tak to wygląda, tak rośnie. Zobaczymy. Z imbiru. Z liczy. I z trawy cytrynowej. I to tyle. A nie, jeszcze. A nie, tej nie ma. Tyle. No i spróbujemy. <laughs> Próbuj, Kasia.
To nie wiem, to jest chyba róż coś.
To nie, to jest z liczy.
Dobra, taka malinowa.
This one no with sugar, yeah. The all free sugar. This one with honey.
Okej.
And this is the Rosalia one?
Free sugar. This one with the flower.
Oh, okay.
To nie wiem, ta jest fajniejsza, mniej słodka.
Nie, no i że to jest bez cukru, że to naturalnie takie słodkie. No, i ta jest z tej Rosalii, ona jest taka kwaskowata.
No. Ta mega pachnie kurkumą. O, jest słodka bardzo. Ta jest dziwna.
No to smakuje takim prawie cukrem z wodą. Ogólnie.
Ta pachnie czymś. To jest w ogóle nie słodka. Taka woda po prostu gorąca.
Nie no, to trawa cytrynowa, tak typowo, no daje taką trawę cytrynową.
A, pachnie no. A to?
Smakuje.
O kurde.
Z czego to jest?
Nie wiem, ale jest strasznie pikantna. Which one was this one?
Huh?
This one. It was here.
O Boże.
What a ginger tea?
Ginger. Ja, to jest imbirowa.
Little bit spicy.
Ja.
<laughs>
Very. I to jest właśnie z imbiru i taka właśnie strasznie pikantna i w gardło piecze.
Ale aż w uszy mnie.
A tu kakao. No to wziąłeś takiego dużego łyka, ja już widziałem po twoim tym reakcji, żeby nie tego.
No taka z wodą.
Water. And which one for you is the best one?
The best one.
Yeah.
But curcuma tea.
Kurkuma?
Yes, and mangosteen.
This one. Oh, we also like the mangosteen.
A według mnie to.
Yeah.
A według mnie to jest najlepsze.
You like Resola?
Ja.
<laughs>
Czyli Kasiuli najbardziej smakuje właśnie z tych dziwnych kwiatków.
Ale to ostre było.
No i tutaj taki ładny widoczek, do którego zaraz wrócę. Ale tu z tyłu taki sklepik i właśnie można kupić sobie te kawy, herbaty. Fajnie smakowało. I tu dostaje się takiego prywatnego pana, który cię nie wypuści, zanim, że nie da się ominąć tego sklepu, jeżeli tutaj będziecie. A to miejsce nazywa się właśnie tak. Plum. Nie będę czytał, bo mnie zhejtujecie, że coś pomylę. <laughs> Okazało się, że liczi to liczi po polsku, a w sensie po angielsku też liczi, a mangustin po polsku i po angielsku to mangustin. I to po prostu taki owoc, który podobnie wygląda jak liczi, ale nie jest liczi. Takie coś dziwne. Je się. Choć liczi jest lepsze w smaku. Dostaliśmy teraz kawki. Wanilia, kokos.
Ja pierdzielę, coconut vanilla.
No dobra, kokos, wanilia. Nie wiemy, coś takie, ginseng się nazywa. Później to wygoogluję.
Yeah, but first.
Ginseng, awokado,
Awokado. Chocolate.
Chocolate coffee.
czekolada. Śmieją się za mnie, że nie zapamiętuję. No próbuj, nie narzekaj. To ja spróbuję tej.
Chyba jednak to jest wanila, bo smakuje... To pachnie wanilią. Gorąco, ale... This is vanilla.
This one? No.
This is vanilla, yeah.
Pokaż. Show me this one.
No to jest kokos. Albo nie. Maybe not. <laughs> Ale to też nie smakuje kokosem.
To smakuje kawą.
Oba.
Nie, this is coconut.
A.
This is coconut. Ona oszukuje was. Nie, no kokosowa smakuje trochę takim kokosem.
This one.
Daje ogólnie takimi ciastkami, jak się kupuje kokosowe.
A to?
Takie kokosanki.
Wszystkie smakują tak podobnie.
To ma być właśnie z tego korzenia dziwnego.
Ale śmieszna ta z awokado. Tak mega pachnie awokado.
This one same, not sugar. Free sugar.
No to czujemy, mordziaty, że to cukru nie ma. Taka gorzka kawunia.
A to? Co to było? Czoklet. Nie czuć.
You just forgot about the shock.
They are all pretty similar, yeah.
No, ogólnie smakują tak samo. Polecam Neskę. Nie lubię ogólnie kawy pić, więc nie znam się. No i ogólnie bardzo polecamy to miejsce, fajnie, bo te próbowanie herbaty jest za darmo. 110 ich kosztuje tutaj wejście, czyli jakieś 2,50. No i takie widoczki są, siedzenia. Właśnie dają spróbować właśnie 5 herbat i tych kaw.
Można jeszcze iść na huśtawkę, ale my nie poszliśmy, bo mieliśmy taką w hotelach, a kosztuje 150, czyli 50 zł.
No. Więcej. Stuwa to jest...
Nie no, na 3.
A nie, no tak. 50 zł.
5 dych na posiedzenie się na huśtawce?
Trochę sporo. A tutaj jest ta huśtawka.
Ale idzie coś po tej, widzisz?
Właśnie widzę, ale nie da się przybliżyć.
Co to jest?
Chyba taka malutka małpka.
Jakie słodkie.
Taka miniaturowa. Widać teraz, jak idzie. No nie przybliżę tak bardzo, bo ten aparat akurat mam tylko przybliżenie razy 10. Jesteśmy właśnie nad wodospadami. I jemy. Kasiula zamówiła krewetki. I taki fajny słodki sos jest do tego z frytkami. A ja zamówiłem pizzę pepperoni. I przyszła pizzunia, już ją nadgryzłem. Taka bardziej chrupka, ale spoko ogólnie. W porównaniu do tych pizz, co były, ta jest chyba najlepsza. Jesteśmy właśnie nad wodospadem Konto Lampo. Ładnie wygląda wielki wodospad. Taki może nie wysoki, ale tak ładnie te kamyczki uderzają. I tu podłożę głos, bo zapomniałem tego wcześniej nagrać, ale bardzo polecamy ten wodospad. Wejściówka do niego kosztuje 20 późniejszych pieniędzy, to jest jakieś tam niecałe 7 zł. I na dole jest tam bardzo dużo takich panów, co robią właśnie tak profesjonalnie zdjęcia. Tylko wszystkie zrobili w pionie, dlatego zbytnio nie mam jak się wsadzić. To tutaj to nagranie widać. Bardzo polecamy i oni właśnie to za darmo robią.
Idziemy właśnie do takiej bardziej turystycznej knajpki, która jest taka bardziej znana. Fajne bardzo ma wejście. Dobra, weszliśmy właśnie, okazało się, że ogólnie trzeba mieć rezerwację i dał nam miejsce. Ale te wszystkie te tutaj leżaki, co ludzie leżą, są pozajmowane. I te z prawej strony krzesełka też są pozajmowane, są tylko tutaj wolne leżaki. Tak na tyle, tak trochę schowane, ale ten pan idzie właśnie z menu. Ale taki ładny basen tu jest i na końcu tego basenu jest bar. Tak sobie pijemy, chillujemy. I w ogóle taka ważna rzecz przed wyjazdem na Bali, to trzeba pamiętać, że tu ogólnie strasznie wcześnie się robi ciemno. Tak jak teraz już mamy godzinę 16, to już jest po prostu ciemno i już wiemy, że za godzinę już będzie jeszcze bardziej ciemno i tak. No tak jak byliśmy na tych wodospadach, no już nie ma słońca, już jest o 16.
No teraz już jest tak, że nie ma słońca.
Tak jak byliśmy o tej 14, no to już były takie na wodospadach o 14, to już były te ostatnie chwile słońca. No i już po prostu się ciemno robi. No tak jak nie, w niektórych miejscach no to o 20 jest ciemno, to tutaj szybko bardzo się robi. Ale nie zmienia faktu, że ładnie jest. No i zamówiliśmy sobie carbonarę. I takiego burgera polecali tutaj z kurczakiem on jest. No i czymś tam jeszcze troszkę na górze ogórka widać jakieś. No, mięta tu jest śmiesznie w burgerze mięta. Fajnie przypieczona bułeczka, trochę sosiku, do tego fryteczki, ketchup. I co? Szama. Churrosy. Churrosy. To co? Właśnie wróciliśmy z miasta. Idziemy do pokoju. Przed basenem kończymy dzisiejszy odcinek. Bajo!
Maja.